Cześć kochani, z tej strony Angela i witam was w nowym odcinku w Stardew Valley. Zaczynamy kolejny dzień. Dzisiaj będą poszukiwania jajek. Dinozaura oczywiście. O, scenka. Good morning. Bardzo piękny dzień. Śnieżny. No. Co on tam robi? Dziwny koleś. O! Coś mu się pali w garnku. Jest bardzo podobny do czarodzieja. Nie zdziwiłabym się, gdyby on był jakimś jego bratem. O! Da mi starą jakąś szafę grającą. No. No do. Dzięki, dzięki. Dobra, postawmy sobie ją gdzieś. Można sobie muzyczkę włączyć. O. O. No i fajnie. Dobra, dzisiaj jest plan, tak jak mówiłam, żeby pójść i poszukać tego jajka dinozaura. I wyczytałam sobie na Wikipedii oczywiście. Czy Wikipedii? No takim wiki tej gry. Nie wiem, jak to <laughs> nazwać. W każdym razie, nie śmiejcie się ze mnie. W każdym razie są te nowe potworki takie tam na pustyni, w tej kopalni. I tam właśnie z tych potworków też jest możliwość, że wypadnie. Więc dzisiaj pójdziemy.
I zobaczymy. A przy okazji może nam się uda ten 100. level, chociaż wątpię w to. Tego to już nie jestem pewna. Do szklarni nie idę na razie, bo nie będę tracić czasu. Jeszcze bym chciała pójść, kupić do kowala różne rzeczy, żeby zrobić te bomby. To na razie tu zostawię. Dobra. Bo tam węgla nie mamy i w ogóle, a trzeba mieć te bomby. Przygotować się trzeba. Dobra, to w ogóle syfy są. Nie tu. Nie tu to ma być. Dobra. Jeszcze to trzeba wsadzić. O. I jajka zostawiamy tu. Dobra. Majonez zostawiam tu. No i to bierzemy wszystko do żarcia i to... O. Dobra. To jeszcze tu zostawiamy. To też możemy tu zostawić na razie. Amnetyst. No. Chociaż może... Nie, dobra, ametyst też zostawiam. No i trzeba iść tam. Tu kupić. Jeszcze tu sobie zerknę. No, a ta muzyczka nadal leci. Śmiesznie. Co, a to mogę zrobić? I nic więcej. Musimy tutaj poprzynosić różne rzeczy do tej lodówki, bo nic nie mamy. Dobra. Lecimy. O, Shane idzie sobie. No i dobra. O, scenkę mamy znowu z Shane'em. Ciekawe, ciekawe. Aha. Gotowy na następną rundę. To w tej czapce. No. Konfrontujemy się z nim. A on gra i pije. Ale ciekawe, czy co?
No, co tutaj robisz? Jaki szczęśliwy. Uuu. Dobrze mu idzie w te gry. George Cole pił, no proszę. Ciekawe. Niezła na zęby. No, ja tak myślę, że ty piłeś. Tak. No nie wierzę, no martwiłyśmy się, no. Jestem twoim mężem. Widzicie, nie jest taki zły. Ten Shane jednak. O, takie serduszka poleciały. I wracam do domu. Poczko. Widzicie, to nie taki zły ten Shane. Może wyjdzie na ludzi. Dobra. O Jezu, nie to chciałam. Ale patrzcie, 25 tysięcy. Muszę nazbierać na to. No. Szopa. Trochę kupimy tego, tylko kurde, musimy sobie 500 tych monet zostawić na bilecik. A, za dużo. Dobra, to sobie sprzedam. Trudno. I lecimy. Nie tędy. Widzicie, to takie dwie scenki. 9:10, to jeszcze. Ona chyba o 10:00 przychodzi ta babeczka. Jesteś już, czy cię nie ma? Nie ma cię jeszcze.
9:50. Halo? O, idziesz. O, co tak późno? No chodź. Już 10:10 jest. No już jest, no. Kierowco, chodź. No. Już mogę kupować? Szybko. A jeszcze kawę mogłam wziąć, kurde. Lipa. Kawy nie wzięłam. Nie będę szybko chodzić. No ale dobra. Trudno się mówi już. Tutaj takie rzeczy. Mega bomb. To moglibyśmy też kupić. Może jakieś lepsze te artefakty by wypadły z tego. Nie wiem. Nie znam się, ale się wypowiem. <laughs> Dobra. Wiecie co, tak, bombki sobie tutaj wsadzę. No. I od razu sobie zrobimy trochę. Okej. Tu już do nas coś leci. A! No. Spadaj. Spadaj, spadaj. O, i duszek. Te duszki są wkurzające, wiecie? Bo zajmują dużo czasu. Bez sensu. No. I taka sytuacja. Żeby chociaż nam wypadło to, co ja chcę. Czyli egg. Egg dinozaur. Spoko by było. Dobra. Mój angielski nie jest jakiś na poziomie super ekstra zaawansowanym. A czasami się po prostu śmieję, więc bierzcie pod uwagę to. Ja sobie śmieszkuję. Dobra. Czyli widzicie, taki ten nasz mąż wcale nie jest taki zły, a podejrzewałam go w sumie o takie Że on cały czas pije. Ciekawa jestem, czy to jest prawda to, co on mówi. Dobra, tutaj se puścimy bombkę. A, ile tu jest tego? Zaraz ginę, zaraz ginę. A nie. No, muszę stąd pójść. Znaczy w ten kąt. Zaraz jeszcze slajmy się dołączą. Dobra. Git. Gdzie jak kurde spada to strasznie. No chodź. Teraz. No dobra, tutaj mamy następne. Tam się kochają chyba slajmy. <laughs> Przeszkodziłam im. Dobra, tutaj nic nie ma. Kuźwa. Nara, idę stąd. Aha, super. Się tak trochę cykam, więc muszę sobie, kurde, jeszcze tutaj, o, to wyciągnąć. Żeby nie marnować tego dobrego jedzonka. W taki sposób mam na te slajmy, że po prostu do ściany je przygniatam. Wtedy tak nie skaczą. O Jezu, właśnie tak. No, a tu już uciekło. Będę latać za nim. Dobra, zjemy sobie. Tutaj nam farminga dodaję, ale cóż. Dobra, chodź, chodź. A, trzeba zjeść, trzeba zjeść. To nam mało daje. O, dobra. Ile tego jest tu? Teraz będą mnie atakować, głupki. Dobra, dobra, czekaj, czekaj, bo ja muszę zeżreć. A! Znowu muszę zeżreć coś. Patrzcie, no otaczają mnie. <laughs> Się zestresowałam.
Albo było, gdybym padła tutaj i straciła nie wiem co. No. Tyle czasu zmarnowanego. Jeszcze jest tu. To chyba ostatni typek. Dobra. Dziękuję bardzo. Aby było fajnie, gdyby była jakaś dziura. Ogólnie. Albo dinozaur. O, to nie. Tu nie, tu nie. Dobra, idę tam do tej drabinki. Tralala. Tu nic nie ma, tu nic nie ma. Ile geodek nam powypadało. No to na tyle dobrze. A, jeszcze mnie zabije moja własna bomba. No. Tu nic nie ma, idę stąd, nie będę tego zabijać. Dobra, trzeba coś zjeść. Jest już piąta, więc taki szósty level mamy, czy poziom. Więc na pewno setnego tego nie zrobimy, także muszę się tutaj patrzeć na te dinozaury całe. No, halo. Zgiń. Ta bomba się zepsuła, czy co? Dobra. Lecimy dalej.
Dobra. To schodzimy, schodzimy. O. Tu nic nie ma. To cudownie. O, i dziura. Dziura, dziura, dziura. To bierzemy ten. I lecimy. W dół. 11 leveli. A. Dobra, trzeba coś zjeść. No ta tortilla to wcale dużo nie daje. Tu też się walnie, tu się walnie. I jest przejście dalej. Tego potworka tam nie ma. Dobra. Lecimy. Tu będą te mumie głupie. Głupie mumie. Ja wam chyba trochę powycinam, bo tak trochę nudno jest. Zobaczymy. Z tego 21 level. Poziom tej pustyni, kurde, a tutaj nic się nie dzieje. Znowu idziemy dalej. Ja chcę... A, te potworki. Zaraz, czekajcie. Dobra. Tu. Tu. No nic tu nie ma, no. Nic na to nie poradzę. Tu bomby nie ma, a czy bomby przejścia. Tu postawimy bombkę. Czy dostałam? To do wywalenia. Widzicie, to jeszcze możemy zużyć.
O, to jest dziura, kurna. Dobra. Jest 11 już. I ani, kurde, tego potworka, ani dobrego levelu tu. Nie wiem, nie zabiję tego, ale slajma. Już. No, nic nie ma tu. Dobra, jest 12, lecimy stąd. Ech. Nieudana ta wyprawa. Dobra, weźmiemy sobie. To wywalę. To wywalę. Jak on już tu jest, to weźmiemy sobie z 5 tej gum. I jeszcze, tak sobie myślę. Ja po prostu chyba pójdę teraz sama w następnym dniu do tej kopalni na pustyni. Jakby się coś działo, to po prostu wam to nagram, nie? I tyle. Rano ewentualnie jeszcze może trochę nagram. Zobaczymy, pójdziemy do kowala i wykujemy sobie. O, a tu cały czas leci muzyczka. Dobra. <laughs> Muzyczka gra. Dobra. O! A my tobie damy. <laughs> Jo. Mamy 14 na 14. Ciekawe, kiedy dzieciaczka będą chcieli mieć. Najpierw sobie tutaj poukładam i potem razem pójdziemy do tego kowala, nie? Trzeba tutaj poogarniać. Nie to, nie tu. Trochę mam mało miejsca. Kurna. Dobra, inaczej zrobię. Najpierw muszę tutaj posprzedawać, bo wzięłam trochę rzeczy do sprzedania. Dobra, to sprzedałam trochę rzeczy i teraz tak. No, tu nic nie będzie ciekawego. To już mieliśmy. Chyba też. Nie wiem. To też mieliśmy.
Dobra. W sumie nic. Nic, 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 co by nas interesowało. No i dobra, ja sobie sama pójdę już do tej kopalni, zobaczę co i jak i najwyżej się zaraz zobaczymy, albo to będzie już następny odcinek. Także może właśnie ja się z wami pożegnam. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Wiem, że trochę był nudny, ale przynajmniej dwie scenki były. To też fajnie. W końcu coś tam się wyjaśniło z tym Shane'em. I co? I ja będę się z wami żegnać. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie jakiś ślad po sobie, będzie mi bardzo miło. I do następnego odcinka. Cześć!